Witajcie, ostrożercy. Z tej strony domowe degustacje anioła. I w dniu dzisiejszym, w kolejnym odcinku z serii W poszukiwaniu ostrości, spróbujemy, przetestujemy, skosztujemy krwi szatana. Satan's Blood Hot Sauce. Opis. Sos powstał w piątek, trzynastego października dwutysięcznego roku, podczas pełni księżyca. Mała buteleczka o ciekawym kształcie posiada atrakcyjne, niecodzienne zamknięcie. Na szyjce zawieszony jest wizerunek diabła, strzegącego tego, co ma najcenniejsze, swojej krwi. Ten ciemny, bardzo gęsty i piekielnie ostry sos jest obowiązkową pozycją w kolekcji każdego prawdziwego chillheada, a także ze względu na swój atrakcyjny wygląd stanowi idealny prezent oraz może być wykorzystany jako element dekoracyjny kuchni. Skład: ekstrakt z chili, ocet z czerwonego wina. Zastrzeżenie. Sos jest produktem wyłącznie kolekcjonerskim. Ze względu na swoją ekstremalną ostrość nie jest przeznaczony do konsumpcji. Począwszy od zakupu, całe ryzyko związane z jego używaniem przechodzi w całości na nabywcę. Informacje odnośnie sosu wykorzystano z, ze strony ostra kuchnia kropka p l. Piekielni bracia. Skład Satan's Blood mamy już za sobą. Jak pewnie zauważyliście, jest on bardzo krótki. Zdaję sobie sprawę, że jest to sos ekstraktowy, więc y, mam również świadomość tego, iż będzie to piekielnie mocne. W końcu jest to krew szatana. Dlatego postanowiłem e, przetestować tą ostrość tylko na jednym nośniku, czyli paprykarzu. Mm, I później będzie również tylko i wyłącznie jeden test z łyżeczki. Słuchajcie, producent na swojej stronie napisał, że ten sos posiada osiemset tysięcy S H U. Po konsultacjach z czarcimi mocami wiem, że to jest prawdziwe osiemset tysięcy, więc moc będzie piekielna. Oczywiście e, przygotowałem swą czarcią dupę i e, miejmy nadzieję, że tylko na tym się skończy i nie trzeba będzie zwrócić piekielnej zawartości. Jednocześnie jeszcze raz chcę podziękować. I cóż to za paradoks, ponieważ papież ostrości przesyła diabłu jego diabelską krew. Nasz flakonik z krwią szatana jest już odbezpieczony, więc najwyższa pora sprawdzić, co też tam w Watykanie w tych swoich archiwach przechowują. Wyczuwa się bardzo octowy zapach, no ale jest to wynikiem tego, iż na drugim miejscu w tym składzie jest ocet winny i gdzieś tam pojawia się to już nuta tego ekstraktu. Chyba tak, ale nie ukrywam, że jest ona bardzo zaburzona przez ten ocet winny. Co więcej, jego zapach kojarzy mi się z takimi jakby śliwkami. E, tak, z taką pastą śliwkową, którą zresztą e, swego czasu miałem możliwość jedzenia w Toruniu. Diabeł jest głodny, dlatego postanowił wypróbować ten specyfik w tym, co lubi najbardziej. Czyli niech powieje portem i poczuje się tą szczecińską nutę, czyli szczeciński paprykarz z łososiem. Odrobina portu znajduje się już w miseczce. No to cóż, skoro mamy port, to teraz trzeba i upuścić trochę krwi. Sos ten jest bardzo gęsty. W swym kolorze faktycznie przypomina czarcią krew. Zobaczymy, jak będzie komponował się z daniem, którego zapach, smak i aromat potrafi zabić wszystko. Nasza krew znajduje się już w miseczce. Zobaczymy, jak będzie komponował się z paprykarzem, czy zaburzy jego smak, aromat, jakie moce nam tutaj e, zaserwuje. Smacznego, ostrożercy.
To jest bardzo mocne. Od razu, mm, od razu wyczuwa się tę moc tego specyfiku. Normalnie aż mam problem z mówieniem. Musiałem trafić gdzieś na większe skupienie tego, ale rzeczywiście moc jest przeogromna. Bardzo szybko wchodzi na język. Wyczuwa się tą gorycz, ale i gdzieś tam tą octowość. Bardzo mocno pali. Wchodzi na gardło. Zaczyna mi się robić gorąco. Muszę powiedzieć wprost. Diabeł doświadczył piekła. Powiem tak. Jak widzicie, zgubiłem już jednego rożka, ponieważ krew szatana okazała się mocniejsza niż mogłem się tego spodziewać. Tak mi się czoło spociło, że aż mi róg odpadł. Ale z drugiej strony naprawdę nie będę już walczył, żeby go z powrotem przykleić, bo najprawdopodobniej dojdzie do takiej samej sytuacji, jak miała miejsce przed chwilą. Paprykarz, powiedzmy, że zjedzony. W połowie. Musiałem drugą połowę spuścić do otchłani klozetu. A to dlatego, że sos ten tak zaburzył smak paprykarza, spowodował nieopisowa- nieopisaną wręcz gorycz, że tego po prostu najzwyczajniej w świecie nie dało się zjeść i dokończyć. Co do jego mocy, jak już widzieliście, jednego roga straciłem. Domyślam się, że po spróbowaniu łyżeczki odpadnie mi róg drugi. Ale dzięki temu nie będę rogaczem. <laughs> Okej.
Pora rozpocząć etap drugi. Test łyżeczki. Specyfik jest już na łyżeczce. Barwa tego sosu jest dosyć ciekawa. Ciemna, czerwień, gdzieś taka jakby karmelizowana. W sumie w konsystencji tego sosu przypomina on jakby skarmelizowany cukier. Niestety jego zapach jest ohydny. Tak jak w butelce ciężko było wydobyć nuty, mm, pełne nuty, tak na łyżeczce, że tak powiem, on otworzył się przed nami i pokazał swoją prawdziwą twarz. E, ten ocet winny jest tutaj bardzo mocno przełamany przez ten typowy ekstraktowy zapach czegoś spalonego, popiołowatego. No, taka powinna być krew szatana. Ale my, mm, zwykli zjadacze chleba, w kontakcie z taką krwią możemy polec. Jak to mówią, chwila prawdy. Uhu. <coughs> Ale to jest cholernie niedobre. <coughs> Bardzo oleiste. W smaku fatalne. Z początku, ale tak delikatnie z początku, mm, czuło się gdzieś tam tą winną octowość. Natomiast później wchodzi już ta ekstraktowa gorycz. Zaczyna palić mi język, a zwłaszcza gardło. Jest on piekielnie mocny. To jest faktycznie prawdziwe osiemset tysięcy S H U. Przełykanie śliny sprawia problem. Zaczynają łzawić mi oczy. Najgorsze to te gardło. Słuchajcie, ja nie będę zgrywał bohatera. Ja muszę popić, bo tak mi weszło na gardło, że można nawet że mam wrażenie, że zaraz mnie rozsadzi. Niestety można było się domyśleć, to coś nie pomaga. Pali okrutnie. Mam wrażenie, że mi się rozkręca. Zaczynam teraz odczuwać, jak powoli zaczyna schodzić na brzuch. Najśmieszniejsze jest to, że gardło już nie boli. Ale tak weszło na usta, może nie tyle usta, ile podniebienie i język. Ojej, ale piekło się mi z brzucha odezwało. Tak weszło na podniebienie i język, że mam naprawdę problem z mówieniem. O! Powoli zaczyna się to wszystko rozchodzić. Pozwolicie, że diabeł dokończy sobie śmietankę. A jak piekiełko trochę zejdzie, to przejdziemy do podsumowania. Ta ostrość powoli zaczyna rozchodzić się, więc, że tak powiem, uzyskałem mowę. Choć czuję, jak zaczyna wchodzić mi teraz na flaki. Więc tak, będzie piekło. Ale w ostatniej części podsumowującej nasz dzisiejszy sos. Krew szatana, czyli Satan's Blood. Wizualnie prezentuje się fantastycznie. Fajna buteleczka, flakonik. W konsystencji dosyć gęsty. Barwa ciemnokrwista, czyli taka jak faktycznie krew szatana. Co do zapachu, z flakoniku prezentował się on w miarę dobrze. Z łyżeczki natomiast to już nie było fajne. Gdzieś tam były wyczuwalne te nuty winnego octu, ale był on całkowicie, tak naprawdę, po pewnym czasie, kiedy dłużej go wąchałem, był on całkowicie przykryty tym zapachem popiołowości ekstraktu.
W paprykarzu całkowicie zaburzył paprykarz do tego stopnia, że nie byłem w stanie tego skończyć i połowa z tego paprykarza musiała wylądować w toalecie. Natomiast z łyżeczki w smaku fatalny. Z początku, zanim uruchomiłem swoje nozdrza, wyczuwalna była gdzieś tam odrobina słodyczy, ale to takie było moje osobiste odczucie. Później natomiast, kiedy to połknąłem, pojawiła się tylko i wyłącznie gorycz. Gorycz ekstraktu, ta popiołowość, ta spalenizna. Więc e, tutaj, jeśli chodzi o jego smak, to bardzo duży minus. Z jednej strony, nie oszukujmy się, takie są ekstrakty, ale co może wyróżnia go na tle innych ekstraktów, to może właśnie ten ocet winny i faktycznie ten design, który, że tak powiem, robi swoje. Co do mocy, on jest faktycznie mocny. On jest piekielnie mocny. I nazwa tego specyfiku oddaje jego moc. I teraz mamy również na rynku dostępny sos, który jest sprzedawany również w fajnym opakowaniu, takiej trumienki, Blair's Ultra Dead. Na stronie producenta podane jest, że ten sos ma osiemset tysięcy S H U. Dokładnie tyle samo co ten. Ale wierzcie mi, że wartość tego sosu osiemset tysięcy S H U jest w dużym stopniu zawyżona. Ponieważ jeżeli ten faktycznie ma osiemset tysięcy S H U, a na to wszystko wskazuje, to ten może mieć około pięćset tysięcy. Ponieważ mam wrażenie, że ten jest znacznie ostrzejszy i znacznie mocniejszy od tego. Czasem jedyną możliwością sprawdzenia tego, jak to jest ostre, to nałożyć specyfik na łyżeczkę i po prostu wziąć ją do buzi. Ostrożercy, dziękuję za uwagę.
Wierzę, że materiał się podobał. Jak widzicie, róg został. Czyli może i mocne, ale jednak nie skończyło się K O. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie kanał, łapki w górę, nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka i widzimy się w następnym odcinku z serii W poszukiwaniu ostrości.